Zestaw Microsoft Wireless Comfort Desktop 5000 składa się z trzech elementów: ergonomicznej klawiatury, symetrycznej myszy i odbiornika. Do komputera podłączamy tylko odbiornik, a mysz i klawiatura komunikują się z nim bezprzewodowo. Mysz to symetryczna konstrukcja wyposażona w 5 przycisków, z których jeden znajduje się w rolce, a pozostałe 4 umieszczone zostały symetrycznie z boku obudowy. Takie rozwiązanie pozwala na wygodną pracę z myszą osobom zarówno prawo, jak i leworęcznym. Mysz jest wyposażona w laserowy czujnik, który dobrze spisuje się na różnych powierzchniach. Dla entuzjastów sieciowych rozgrywek z pewnością będzie nieprzydatna, jednak użytkownicy, którzy grają tylko od czasu do czasu, nie powinni na nią narzekać. Klawiatura ma specjalnie wyprofilowane klawisze, które rozmieszczono w formie łuku. Dzięki temu dłonie mają wygodniejszą pozycję i tak szybko się nie męczą. Nie bez znaczenia dla wygody jest również zintegrowana z klawiaturą specjalna podstawka pod nadgarstki wyłożona miękkim materiałem. Takie rozwiązanie okazuje się bardzo praktyczne, ponieważ na stałe przymocowana podkładka pod nadgarstki jest trwalsza niż rozwiązania separowane, w których często łamią się zaczepy. Klawiatura wyposażona jest w ponad 20 dodatkowych przycisków, w tym 5 programowalnych. Za ich pomocą możemy sterować odtwarzaczem systemowym, uruchomić przeglądarkę www czy pocztę. Jest też przycisk Windows Gadgets, który umożliwia szybki dostęp do informacji o pogodzie oraz wiadomości. Działa on w Viście i Windows 7. Do dyspozycji mamy również przyciski funkcyjne F1, F12, które pracują w dwóch trybach. O wyczerpującej się baterii informuje z kolei zamontowana w klawiaturze dioda. Mechanizm zaczepu klawiatury jest podobny do stosowanego w dobrych klawiaturach Logitecha. Trwały i odporny na zalania wodą. Dobra jakość wykonania i ergonomia sprawiają, że Microsoft Wireless Comfort Desktop 5000 to zestaw, na który warto się skusić.